Dzień dobry Państwu. Miło mi poinformować, że P K P odpowiedziało na nasz protest mieszkańców Wierzbnika dotyczący tego, co się dzieje na bocznicy kolejowej. W odpowiedzi na protest mieszkańców dyrekcja P K P zorganizowała taką komisję, która przyjechała na miejsce w celu jakby oględzin w tej sytuacji. I tutaj muszę powiedzieć, że już od dłuższego czasu, jeszcze przed przyjazdem komisji, wszelkie prace na bocznicy dotyczące tych trocin ustały. Nie ma zarówno rębkowania, nawet zostało zatrzymane jakby ładowanie tego na, w pociągi i, i transportowanie. Po prostu cisza, spokój, jakby wszystko zastygło, zamarło w bezruchu. Dobra informacja jest taka, że to rębkowanie zostanie przeniesione gdzieś w inne miejsce. Nie wiemy gdzie, myśmy mieli nadzieję, że na inną bocznicę w innym mieście, gdzieś, gdzie może będzie to dalej od centrum miasta, ale takiej pewności nie mamy. Natomiast no wiemy, że na pewno nie będzie się to odbywać u nas w Wierzbniku na bocznicy za torami. Wiemy również, że te hałdy zostaną wywiezione na wagonach. Nie wiem tylko, jak długo to będzie trwało. Natomiast na pewno nie ustąpimy z postawieniem tych ekranów akustycznych, ponieważ tutaj w odpowiedzi na nasze zapytanie, kto i dlaczego wyciął drzewa, dostaliśmy odpowiedź, że wycinka tej zbędnej <laughs> roślinności, jak oni to nazwali, w pobliżu torów została zrealizowana w celu poprawy bezpieczeństwa ruchu kolejowego. Tu się powołali na, na źródło prawne w postaci rozporządzenia ministra infrastruktury z siódmego sierpnia dwa tysiące ósmego roku w sprawie wymagań w zakresie odległości i warunków dopuszczających usytuowanie drzew i krzewów, elementów ochrony akustycznej i wykonania robót ziemnych w sąsiedztwie linii kolejowych, a także sposób urządzania i utrzymania zasłon odśnieżnych oraz pasów przeciwpożarowych. No powiem tak, przez wiele dziesiąt lat jakoś nie przeszkadzały te drzewa nikomu i, i zarządzenie już jest od wielu lat, a nigdy nikt tego nam nie zrobił. Dlatego mamy świadomość, no, no fajnie, że nam się udało osiągnąć sukces, że, że ta działalność tartaczna zostanie wyprowadzona z Wierzbnika, natomiast yy, w to miejsce przyjdzie jakieś inne działanie, bo to będzie bocznica, która będzie stale wykorzystywana, wynajmowana pewnie przez, przez P K P różnym podmiotom gospodarczym, na co nie mamy wpływu. Mam nadzieję, że P K P będzie bardziej uważna i, i ostrożna, komu i w jakim celu dzierżawi ten teren. Natomiast na pewno tam będą się przeróżne działania odbywać. Jeżeli ta bocznica ma być, a sobie tak to wyobrażam, że no wprawdzie to w centrum miasta jest, ale to była jakaś inwestycja, którą P K P poniosło, więc pewnie tego nie przeniosło w inne miejsce, to będziemy dalej apelować i naciskać w celu postawienia tych ekranów akustycznych, które by oddzielały to, co się dzieje za torami, od centrum miasta, no bo to, tak jak mówię, to jest ten temat mamy, mamy jakby już załatwiony, natomiast na pewno na przyszłość chcemy po prostu, żeby to, co się dzieje za torami, cokolwiek by to było, było oddzielone od części miasta, żebyśmy mieszkańcy byli spokojni o nasze domy, o nasze rodziny. No, no po prostu też niektórzy mają małe dzieci, które, które sobie mogą swobodnie wbiegać na tory. Na pewno te ekrany akustyczne w jakiś sposób odizolują to, co się dzieje za torami, całe to torowisko od, od Wierzbnika. Dziękuję bardzo.